Już jest?
No, jest.
Adzia, więc tak, tu tutorial jest. Z łyżki wziąłem takie zwykłe, żeby Ci pokazać, że łyżkami też można, bo są inne instrumenty. Teraz tutaj filmuj. I teraz tak, podważamy jedną łyżką, łapiemy, drugą tak samo. Te łyżki filmujesz, tak? O.
Mhm.
I, i rozciągamy tą gumę
Łyżką.
łyżką. Tak. Mama mówi, że łyżką. Oczywiście, że łyżką. I tak dookoła, jak nam jest obręcz już zeszła, to już tutaj mamy dętkę, którą wyciągamy z opony. Jedna, druga. I czasami tu może być nakrętka przy tym, yy, więc trzeba ją wcześniej nakręcić, rozkręcić, jeżeli jest. No i wyciągamy. I, i tyle. I fartuch mi zszedł. Jeszcze. No ale tobie nie zajdzie, bo nie masz, masz pewnie nowy fartuch. Tyle. Dobra, zastopuj.